Jaki piękny wieczór, k***a. O.
No i właśnie taki piękny wieczór mamy dzisiaj. Piątek, godzina dwudziesta. Widzę, nie mogło być lepiej. To jestem ja, Dominik Stokłosa, wasz mokry suchar, sucharitka. Yy, jest taka emotka sucharitka, może nie wszyscy wiedzą. Będę tutaj do godziny, no co najmniej do północy. Yy, może troszeczkę dłużej, zobaczymy też, jak młody będzie chciał odpalić, zobaczymy, jak ja będę stał energicznie, yy, bo to różnie, różnie może być, wiecie jak jest. Yy, ciężko, dzisiaj ciężki dzień był, tak. Yy, dziewiąta wstałem, trening o, o jedenastej był, yy, potem jeszcze co? Potem jeszcze jeździłem samochodem, namęczyłem się, wiecie jak jest. Yy, już to już kurwa czwarty trening w tym tygodniu był, więc jest ciężko. Obity jesteś? Nie, już prawie wszystko zeszło. No tutaj jeszcze na wardze widać, zwłaszcza w środku. Eee, no tutaj przy oku dostałem kurwa, ale to już zeszło. Najgorsza była w poniedziałek? Tak, w poniedziałek miałem sparingi, to po nich mi to zostało. Fota po sparingach była najlepsza. Fota po sparingach była taka, no nie? Ale ta warga tak krwawiła, cała rozjebana była. <laughs> Była <laughs> taka, taka była fota. Yy, także szybko się wiesz, szybko się człowiek goi, no nie? Nie, fajne, fajne, fajne są ten, fajne są. Yy, w środę mam chyba sparingi rano, a o piętnastej miałem streama. Także tuż po streamie będę ewentualnie obity. Zobaczymy, jak to będzie. Nie, bo ta warga mi się cała rozjebała, bo dostałem podbródka takiego yy, od zioma. No zaskoczenie, znaczy zaskoczenie, no po prostu już byłem wymęczony, a on był jeszcze pełny sił. I dostałem takiego podbróda i tak mi odleciała morda. Zajebałem całą wargą tak jakby w szczękę. Yy, no i było, było tak, było ciężko.
Wiesio podarował.
A, najgorsze kurwa jest to, pato. Ale już mi zeszło w większości. Ale tu kurwa jest tak, tak rozjebane było tutaj. To już jest mało fioletowe, ale było takie rozjebane było. Nie, ja wszędzie jestem porozpierdalany. Gnije? No, na piszczelu też chyba. Nie wiem, czy to widać. Znaczy, no widać, że tu jest inny kolor. Ale tak gnije. No wszędzie mnie ten. Wszystko mnie wszędzie coś boli, napierdala. Tragedia. Self-harm? Nie no, nie self-harm. Ten, fajny, fajny sport, no nie? Sport to zdrowie, pamiętajcie. Nic mnie prawie nie boli. A, mam chyba jeszcze złamanego albo skruszonego palca u stopy. Sport to zdrowie, pamiętajcie. Yy, zajebiście jest. Zajebiście. Nie mogę zginać palca. Yy, kuleję. Yy, napierdalają mnie żebra. Ostatnio jak srałem, to nie mogłem robić kupy, bo kurwa od spinania się Mnie bolały żebra. Yy, jest super, jest naprawdę super. Sport to zdrowie, polecam wszystkim. Ćwiczcie sporty walki. Naprawdę niesamowite przeżycia, niesamowite. A, no i tak, jak mnie nie było, ogłosili walkę Davida na Fame M M A. Yy, bardzo często jak ostatnio graliśmy w jakieś Among Usy, niedzielne pikniki czy coś, to pytaliście mnie, na chuj ty bierzesz tego Davida, on i tak się nie odzywa. No widzicie, no brałem, bo wiedziałem, że będzie ogłoszony i chciałem promować jego postać, tak? Żebyście wiedzieli o nim, że on istnieje. Także, yy, także taki był powód, ale nie mogłem nigdy odpowiedzieć na to pytanie, ale taki był powód, jak coś. Yy, czy to prawda, że walczysz na Clout M M A? Słuchaj, wiem, że Nitro zlikował, że... Yy, odpowiadałem na to pytanie na pokoju, yy, na Twitterze. Yy, wiem, że Nitro zlikował, że jestem jednym z zawodników. Yy, odpowiem ci, że siedemdziesiąt procent informacji, które Nitro tam powiedział, są niepoprawne, co już zostało zweryfikowane. Na przykład powiedział, że Bloński bije się z Natanem, a Bloński się bije z A J-em. Yy, ja jestem w rozmowach z dwoma federacjami yy, i jak zostanę zawodnikiem, czyli którejś z federacji, albo Fame, albo Clout, to na pewno was powiadomię, że tak będzie. To po co trenujesz? No po co trenuję? No, trenuję po to, żeby się ewentualnie napierdalać, tak? Jak odezwały się federacje z zapytaniem, to po prostu yy, zacząłem ten, zacząłem się, zacząłem, zacząłem trenować sobie, tak? Yy, a Prime? Yy, nie, no z Prime'em nigdy nie było kontaktu. To kontakt z, z Fame'em i z Clout. Znaczy, no Prime'owi to ja wiadomo, to ja już odmówiłem tam dwa lata temu kiedyś. Ale no, czy będzie nowy golf salonu? Ewentualnie jakbym zarobił za walkę? Nie, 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 nie ten. Nie, nie, nie będzie nowego golfa. Nie będzie nowego golfa, bo Golf ósemka mi się nie podoba, więc nawet jakbym chciał, to ten, to bym nie chciał golfa. Golf ósemka niestety mi się nie podoba. Jakbym miał kupować jakiś samochód z salonu, to już z Volkswagena to już wolałbym Passata niż Golfa. Yy, bo Golf jest yy, brzydki.
Dobrze wiemy, że walczysz z Holakiem na Clout, kogo ty chcesz oszukać?
Nie no kurwa, jakbym walczył z Holakiem, nie wiem w ogóle, czy taka walka miałaby sens kiedykolwiek, tak szczerze. Ty, tak się zastanawiam właśnie. Walka, nie no, Holak jest tak bardzo dead i tak bardzo ten temat jest przeorany, że taka walka nawet nigdy nie miałaby sensu, więc wydaje mi się, że była ostateczna próba, jak Japczan miał się, się bić z Holakiem, tak, ale... Ale no kurwa. Człowieku, daj spokój. Dobra, coś się jeszcze wydarzyło? A tak, David oprócz tego, że zdał ten, został ogłoszony jako Fame, to zdał szkołę. Nie wiem, czy widzieliście. No miał bardzo dobry z plastyki i edukacji dla bezpieczeństwa. Duże osiągnięcie w życiu Davida, z tego co widzę. Zachowanie poprawne. Git, geografia S. No słuchaj, z czego ma dwóje? Język polski, historia, biologia, chemia, fizyka, matematyka.
Geografii czwóreczka. Informatyki trzy? Czekaj, czekaj, myślę. Język polski dwuja. No jak chuja czytał lektur i tak dalej, pewnie zrozumiałe. Język angielski trzy? Kurwa, z angielskiego trzy? Taka czwórka, jak ogarniesz po prostu, jak wiesz, pisać, mówić, to już taka jest dość łatwo do zdobycia. No dobra, trzy. Język rosyjski trzy. Ej, to jest dobry wynik, no nie? To jest dobry wynik. Z języka rosyjskiego trzy. Eee, no po co się uczyć języka, języku, języku wroga, tak? Plastyka, bardzo dobry, no wiadomo, uzdolniony artysta. Historia dwa, klasyk. Post trója, podstawy przedsiębiorczości trója. Ej, podstawy przedsiębiorczości, mi się wydaje, że to zależy kurwa od ten, od nauczyciela. Ja miałem tak zarąbistą babeczkę od podstaw przedsiębiorczości w liceum. Miałem piątkę, bo chciałem się uczyć tych podstaw przedsiębiorczości, no nie? Robiliśmy jakiś biznesplan, wypełnialiśmy P I T. Fajne rzeczy robiliśmy, nie? Na podstawie przedsiębiorczości. I przez to mi się podobała te podstawy przedsiębiorczości. Dobra, geografia dobry, esz. E, biologia dwa, dwa. O, ja się nie będę tu kłócił. Chemia dwuja, fizyka dwuja, matma dwuja. No ścisły umysł to z niego kurwa chyba nie jest, no nie? Dobra, miałem zobaczyć jakiegoś shota do złotych Antosi, że Vysotzky podobno coś odjebał i z kaleką. Nie jest najgorzej.
Nie! O kurwa, co jest?
Ale kurwa ten, ale się zestresował na końcówce, no przecież, nie no, to jest nie farcik, no kaleka, no bez przesady, no. To nie jest tak, że on całe to zagranie źle grał, no nie?
Nie! O kurwa, co jest?
Ale tak się zestresował na końcu. Prawda jest taka, że Vysotzky się już starzeje, tak? Przypomnijmy, on jest rocznik dwa tysiące dwa, on ma już dwadzieścia dwa lata w tym roku. To już wiecie, to już jest proces taki starzenia się, on już będzie coraz gorszy w tą ligę. To już jakby trzeba, trzeba się z tym pogodzić, no nie? Trzeba się z tym pogodzić. Wiecie, Rybson fakt faktem jest od niego dwa lata starszy, ale... Yy, ale co z tego, tak? Co z tego? Rybson inaczej dojrzewa. Yy, działałeś coś jeszcze w internecie przez, w ostatnim czasie? Możesz powiedzieć mi kategorii I R L? Ja pierdolę, widzę, Hajduk mi dziś podesłał, że normalnie została stworzona na Twitchu kategoria I R L, no nie?
X D.
No i Hajduk się zastanawiał, po co ta kategoria, no nie? A tam człowiek, jak klikniesz I R L, to masz w rekomendowanych kategoriach I R L, A S M R i baseny, no nie? A potem masz kurwa tak, wchodzisz na recommended I R L streams Cloud in I R L. Tutaj masz już basenki, a tutaj masz dalej just chatting po prostu. No nie wiem, no tak Twitch twierdza, że I R L to jest i kurwa basen, i I R L w samochodzie na zewnątrz, i just chatting na przeglądarce. O co chodzi? Czemu oni to wszystko tak jakby do jednego sprowadzili? Żul? Jaki?
No kurwa, bardziej środkiem jedź.
<laughs> Ja pierdolę. Nie no, co on kurwa robi? Nie, bo on, on, ja myślę, że on ma przyzwyczajenie ze swojego samochodu. Bo on w swoim samochodzie, wiecie, jak prowadzi swój samochód, to ten i cyk kurwa do tyłu, na tylne siedzenia. I pewnie z przyzwyczajenia tak, ale kurwa no zwierzackie zachowanie akurat będąc u kogoś.